Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku letniego Road to Glory. W dzisiejszym odcinku zobaczycie końcówkę ligi weekendowej, która szczerze mówiąc była dla mnie bardzo... Nawet nie to, że niesprawiedliwa, po prostu bardzo trudna była ta końcówka. Po jakimś przegranym meczu dostawałem zamiast łatwiejszego rywala ciągle trudniejszego i z bilansu dziesięć do trzech zrobiłem jedenaście winów. I dalej, no po prostu czternastu winów nie mogłem, bo przegrałem cztery mecze z rzędu. Wbiłem na streama i cztery mecze z rzędu przegrałem. Jak to się stało? Szczerze, to teraz nawet do końca nie wiem. Wydaje mi się, że właśnie, że gameplay mi nie sprzyjał. Może mi też po prostu dzisiaj nie szło. A oprócz tego wszystkiego to no ten matchmaking wydaje mi się też, że nie sprzyjał. No i jest dużo, dużo takich, wiecie, niewiadomych. Troszeczkę się wkurzyłem, no nie ukrywam, troszeczkę się wkurzyłem. Wiem, że jest <laughs> sierpień i już tak ta FIFA powoli umiera, ale no ja i tak się wkurzyłem. <laughs> Wiecie, jakaś taka mała frustracja narosła, jeżeli chodzi o te mecze, o to, że w paczkach dziesięć razy osiem pięć plus gówno leci obecnie tak naprawdę, bo oni zmniejszyli ilość dobrych, dobrych kart do trafienia, a zwiększyli ilość kart, który, które nikomu się nie przydadzą. Jaka jest w tym logika? Totalnie nie mam pojęcia. W odcinku o godzinie piętnastej zobaczycie S B C o Roberta Lewandowskiego, zagramy sobie nim kilka meczy, przynajmniej tak mi się teraz wydaje, że uda mi się go zrobić, postaram się go zrobić i no jeżeli będzie ten odcinek o piętnastej, to na pewno z Robertem Lewandowskim. A no i jeszcze taki jeden ważny mecz grałem, gdzie grałem przeciwko Michałowi, którego później napisał mi na czacie dobry mecz, a ja się wkurzyłem i go wyciszyłem na, <laughs> na tam chyba trzy minuty, także sorki Michał. No jakby wiecie, no każdemu się zdarzy wkurzyć w Fifie, kto, kto, kto nigdy się nie wkurzył w Fifie, niech pierwszy rzuci kamieniem, no stawiam, że nikt nie rzucił. Także co, no zapraszam was do tego skrótu, no jakby pierwsza część to jest taka, że trochę się wkurzyłem, potem jest już ok. Także no zapraszam was do przebrnięcia <laughs> przez, przez ten pierwszy mecz, a reszta to już nagrody i tam jakieś paczki, nie? Także co, no jeszcze raz zapraszam was do oglądania. Uwaga, dwójka, Enzo C S G O pisze dwójka, zobaczmy. Ok, shape, shape, shape. Kto to jest? Yy, jedynka pisze Gibis do... Ej, no miałem, miałeś zniknąć, ziomeczku. Oj, nie tego, Araujo. Mały fail. <laughs> Dobra, to jedynka, tak? Pisał Gibis. Nie mogę <laughs> trafić, dobra. Tocik. Kakeret. Please czwórka dla mnie. Dobra, czwóreczka dla Filipa, zobaczmy. O, jaki słaby. Kupa. I dawaj. No, <laughs> ja pierdzielę, no co to są za podania, ludzie? Ja chcę takie proste, grzeczne podanie zagrać. No i gol, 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 gol. A nie, Alisson. Miałem już odchodzić z FIFA, tu jednak Ronaldo dziewięć. O Jezus, fajnie, jejku, też bym tak... No, no nie, no Alisson, ty jesteś śmieciem, jesteś śmieciem. Nie, ja nie chcę go już po tym meczu, już... To jest żałosne, że on takie coś daje. No kurde. O Jezus, no nie, no. Daj mi, <laughs> daj mi tego wina, błagam, potrzebuję go jak nigdy. Zostaw mnie tym Walkerem! No nie, no Lodi, no... <laughs> No czemu to wszystko przechodzi? No już żygam tą grą, no żygam tą grą, czemu wszystko przechodzi? Czemu wszystko przechodzi? Czemu wszystko przechodzi? Każde podanie przechodzi tego rywala. Mamy cztery strzały na bramkę i ma trzy gole, no. Po prostu przeciwnikom się bardzo dobrze wszystko odbija i moja obrona dostaje, kurde, paraliżu mózgowego i zamiast normalnie się zachowywać, odbierać piłki w ogóle, to oni stwierdzą, a każda piłka przejdzie. No nie, no bez jaj, bez jaj, bez jaj, no o co tu chodzi? O co tu chodzi? Cze- Czemu jego Alisson się rusza, a mój przywiercony do ziemi, idiota, no. Dobra, trzeba się skupić po prostu. Mecz do wygrania. Imo do wygrania. Ej, no patrzcie, jak w ogóle każdy jego strzał się zachowuje. Nie no, ładnie, dobra, wypij człowieku, nie. No, dziękujemy, fajnie było, cztery zero, gościu, każdy strzał to gol. Ja podziękuję za ten mecz, nie chcę się już denerwować, jedną grę generalnie. Mimo że FIFA daje bardzo skrajne emocje, to ją lubię. Lubię zdobywać ładne bramki, nienawidzę meczy, które są niesprawiedliwe. To znaczy, wiecie, że strzał gol na przykład. Ja uważam, że to są mecze niesprawiedliwe. Strzał gol, jak się piłka odbija pod nogi rywala. To są takie sytuacje, których bardzo nie lubię. Czekajcie chwilę. Darwin będzie do zrobienia. Robert Lewandowski dziewięćdziesiąt dziewięć. Szkoda, że nie ma... O cztery na pięć mu dali, no ludzie. Wow, ale grzmi. osiem sześć, osiem siedem, osiem osiem. Robimy. Robimy, robimy, robimy go teraz. Spróbujemy go. osiem pięć plus paczka. Oby coś oddało. Były niefajne mecze, także może w paczce, może w paczce. Zobaczmy, co tutaj będziemy mieli. I uwaga, jaka, jaki pierwszy totsik. Uwaga, Serbia, S P, Milinkovic-Savic. Mogło być lepiej. Ale w środku... Jezu, jaka gówno paczka, jaka gówno paczka, Boże święty. Ech, dobra, lecimy, lecimy. Kolejna paczka, dziesięć razy osiem, pięć plus, zobaczmy. Uwaga, dawajcie, dawajcie, coś fajnego, kurde, tu musi być ogień, tu musi być ogień. I uwaga, tocik, jaki tocik? Słowenia, S P Hamsik, dobra. Cristiano Ronaldo w środku, jesteśmy na zero. Nie, ale jest lepsza paczka niż była. czterdzieści sześć, ej, to może to jest, może przez tą burzę mam takie słabe połączenie. W sumie nie patrzyłem na inne, w innych meczach jak to wyglądało. Ale lecimy, zobaczmy. Nie, <laughs> nie, Dawid zostaje. Oddajesz wina, jest! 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 Mamy, mamy jedenaście winów. Może w nagrodach odda, nie? Może w nagrodach odda, kto wie, ale jest. Boże, jak dobrze, jak dobrze ludzie, jak dobrze. I uwaga, na kogo trafiamy? Wesołe Tomusie. O, fajny składzik, fajny. Dobra, dawajmy. Lewego rób. Lewego zrobię na piętnasty na jutrzejszy odcinek. Bum, fajnie, dzięki. Szkoda, że nikt mi... A nie, dzisiaj chciałem powiedzieć, szkoda, że nikt mi takiego prezentu nie zrobił, ale jednak ktoś zrobił, dobra. Zdążyłem się tak już wkurzyć, że szok. Okej, takiemu zespołowi oddajemy wina. Szkoda, że Team Król... No nie mieliśmy okazji jego przetestować tak naprawdę, no ale trudno, mamy to. Mamy w takim razie nagrody za jedenaście winów. No nie jest to szczyt moich marzeń, zwłaszcza że miałem dziesięć trzy bilans przed streamem, no Gameplay nie sprzyjał i tyle, gameplay nie sprzyjał. Może ja bez formy, szkoda. W każdym bądź razie otwórzmy sobie te nagrody. Mamy dwa player picki, jeden z trzech. A wiecie co? Powkurzajmy niektórych ludzi. Ja będę sobie odkrywał. Zobaczmy pierwszego pika. Hmm. David Silva chyba. To jest chyba Courtois, także fajnie. A ten po prawej to nie mam pojęcia. Zobaczmy od lewej właśnie. Na chyba David Silva. A nie, ta, Pepe, okej. To jest chyba Courtois, tak jest. I ostatni? Nie wiem. Haaland! Ej, zapomniałem, że on w Borussii grał przez chwilę X D. Dobra, to bierzemy Courtois, bo się bardziej przyda. No i jeszcze jeden pik. Bum, poleciał. I zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. I okej, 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 okej. Dla Gibisa ten pik, jak coś. <laughs> No, zajebiście to zrobiłem. No nie wyszło mi. Eee, Lafont, bo najwyższa cena. Kurde, no nie wyszedł mi ten pik, nie wyszedł. Dobra. Dwie paczuszki. Zaraz zobaczymy, czy coś fajnego siądzie. Paczka dla Kamo. W takim razie paczka za pięćdziesiąt ka dla Kamo. I uwaga, uwaga. Co my tutaj będziemy mieli? Mamy te, kogo? Hajdara, okej. dziewięćdziesiąt trzy? dziewięćdziesiąt trzy Hajdara, dobra, git. Zobaczmy, co jest dalej. Hummels, Zyle. Ej, fajny mają hyperlink teraz. O, Gravenbercha trafiliśmy, fajnie. No i dobra, paczka będzie dla wszystkich donatorów, a mianowicie dla Michała, który uważał, że go zbanowałem, ale jednego nie zbanowałem, tylko wyciszyłem. Dla Firka, dla Kuby, dla Małego Flame'a, dla Grzonka, Szczatu, no i oczywiście dla Antoniego. Zobaczmy, czy ta paczka od tych moich wszystkich dzisiejszych donatorów odda. Zobaczmy, mamy to co jakiego, uwaga, Niemiec, bramkarz, Bayern Monachium, Neuer, okej, okej, Neuer to jest dobre, pu-, dobry pułap, jeżeli chodzi o overall. Zobaczmy, co w środku. Cristiano Ronaldo? Nie. Banega, okej. Może coś na końcu jeszcze czyha? Nie. Chyba że teraz? Nie. <laughs> Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w odcinku o piętnastej. Mam nadzieję, że to będzie odcinek z Robertem, z Robertem Lewandowskim. Jeżeli mi się nie udało go zrobić, to odcinka nie będzie. W ogóle szczerze myślę, czy dalej dwa odcinki dziennie będę robił, ponieważ no content w tej grze jest, no jakby to powiedzieć, trochę martwy. W paczkach o dziesięć razy osiem pięć plus nie lecą fajne karty, więc także też kontentu na tym nie zbuduję odcinkowego, także no zastanawiam się, czy, czy jest po prostu sens utrzymywać dwa odcinki dziennie. Na razie o-, utrzymywałem po prostu, było co robić, a teraz uważam, że no troszeczkę, troszeczkę nie ma, także jeszcze zobaczymy. Oczywiście zależy od tego, co wyjdzie, nie, i tak dalej, ale no jest duża szansa, że już nie będzie dwóch odcinków dziennie. Także co, dziękuję za uwagę, do następnego razu i yo!